Cześć, witam Was już w drugim odcinku z serii yy, Zagrajmy w FIFA trzynaście tryb kariery Napoli. Dzisiaj ro-, yy, przesymulujemy sobie mecze towarzyskie i zagramy yy, jeden mecz. Yy, zagramy jeden mecz o Superpuchar Włoch yy, z Juventusem. Tak więc bez przedłużania symulujemy mecze towarzyskie. dwa do zera wygraliśmy z Fortuną Düsseldorf po golach Hamsika i Cavaniego. E, artykuł, że Atletico interesuje się naszym zawodnikiem. No i tutaj sprzedaliśmy dwóch naszych lewych pomocników do tego samego klubu, Zunigę. Więc sprawdźmy, ile mamy. To możemy kupić w sumie prawego pomocnika, ponieważ Maggio jest już dosyć starym zawodnikiem i przydałby się ktoś w jego miejsce. Jest Mbaye Niang. A postarajmy się... Yy, jak się zastanawiam, to ja za chwilę wracam i jak już wypatrzę, to wrócę do Was. Dobra, ja już jestem. Mm. Zastanawiam się pomiędzy dwoma zawodnikami, a mianowicie prawą skrzy-, prawoskrzydłowym yy, Arsenalu Londyn Theo Walcottem, a prawoskrzydłowym yy, Barcelony Alexisem Sanchezem. Na razie złożę ofertę za Sancheza, bo wydaje mi się, że jest większe pra-, prawdopodobieństwo, że on przejdzie. Usuńmy jeszcze Yanga Mbiłę z listy. No i kontynuujemy. Mamy ofertę transferową za Marka Hamsika. Mm, odrzucam ją, ponieważ Hamsik to jest po Cavanim nasz drugi najlepszy zawodnik. Bardzo ważna rola, w zesp-, bardzo ważny jest w naszym zespole. Ten me-, ten mecz gramy z Saint-Étienne na wyjeździe i remis. Dla nas zdobył bramkę Atsu, a dla Saint-Étienne Brandao. Oferta nie do przyjęcia, czyli dwadzieścia trzy i pół miliona. To ja zrobię, złożę kontrofertę i dam wam może Maggio. No trochę taki transfer dziwny, no ale zobaczymy. No i sparring z Realem Sociedad. Przyjęli sto dziesięć tysięcy. To będzie nasz ważny zawodnik. pięć procent za bramkę.
I przechodzimy już do ostatniego sparingu z Realem Sociedad. Miejmy nadzieję, że żadnych kontuzji nie będzie. No cztery zero, no i lekki uraz Insigne. Mamy nadzieję, że to nie będzie jakiś długotrwały, bo to jest bardzo... Dwa dni na szczęście. No i teraz przechodzimy do spotkania z... Ale Alex jednak nie przy... Aha, dobra, większą rolę chciałby odgrywać. To tak, kluczowy zawodnik. No i dziesięć procent mu dajmy. Albo pięć, okej. Może jeszcze przed me-, z meczem o Superpuchar Włoch przejdzie do nas. No chociaż wątpię, tak jest. No to gram na zawodowcu. No i widzimy się w skrócie. Tak więc spotkanie z Juventusem, tutaj mamy krótkie intro przed tym meczem. No i będę nagrywał komentarz na żywo, jak coś.
Szpakowski wraz z Włodzimierzem Szaranowiczem kłaniamy się, witamy i zapraszamy na finałowy mecz pucharowy.
Tutaj widzimy
Z pewnością czeka nas naprawdę wiele emocji.
pokazany Salvatore Sirigu.
No wiele o nim słyszeliśmy, wiele się mówiło. Dzisiaj zobaczymy go w akcji.
Razem z kibicami z niecierpliwością czekam na jego występ.
Przywitanie. No i wyjściowa jedenastka.
Zobaczymy dzisiaj dwie wyrównane drużyny.
Juventus będzie grał formacją trzy jeden cztery dwa.
Ciekaw jestem, co będzie po pierwszym gwizdku sędziego.
My oczywiście trzy pięć dwa. Zobaczmy, tak są ustawieni. Bardzo dziwne ustawienie według mnie. No ale i nasz skład trzy pięć dwa. No i dobra. To widzimy się za chwilę. O, pierwsza okazja Juventusu, świetnie łapie Salvatore Sirigu.
Zdołał.
Mamy akcję Cavani nad bramką.
To wykonał. Niestety niecelnie.
No na razie idzie nam nudny mecz. Większość akcji rozgrywa się w środku pola. Tak więc widzimy się przy kolejnej okazji.
Vidal.
Uwaga, Insigne. Insigne.
Koledzy na wolnych pozycjach.
Cały czas on. Insigne.
Manewrował do...
Zbiega do środka, uderzenie broni Buffon.
Pał piłka w grze.
Jeszcze nie koniec. Cavani! Nad bramką. Vidal, dobra wrzutka. Uderzenie głową obok bramki.
Gra będzie wznowiona przez bramkarza.
Uwaga, Lichtsteiner, przy nim Rolando. Ro-, dobra wrzutka.
Obrońca przechwytuje dośrodkowanie.
No wybił to chyba Kouyaté. Będzie jeszcze zmiana w drużynie Juventusu.
Rzut rożny dla Juventusu.
Nowy gracz na boisku.
Była zmiana, Isla wchodzi za Lichtsteinera i rzut rożny.
Może odmienić.
Marchisio, dobra wrzutka. Uwaga! Chiellini obok bramki.
Nie tym razem. I szansę na
Uwaga, dobre podanie do Inlera. Inler prostopadle do Maggio. Maggio zagrywa do Inlera. Inler.
Szansa!
Inler uderza. Świetna interwencja Gianluigiego Buffona.
Nie interweniuje. Przy takiej formie obok nami dogrywka.
Tak więc koniec mm, regulaminowego czasu gry. Wynik zero do zera, co powoduje dogrywkę. Jak widzimy, posiadanie piłki na korzyść Juventusu. My mamy więcej strzałów. Bardzo nudne spotkanie.
Rzut karny, proszę.
No i mamy jedenastkę dla Juventusu za zagranie ręką. Niestety nie pokazana była powtórka, no ale teraz Vidal czy Sirigu? Sirigu i Vidal!
Przestrzał!
Przestrzelił Vidal.
Rzut karny. To jest niesamowite. Groźny.
Hamsik. Uwaga, Behrami. Maggio uderza, broni Buffon. Jeszcze Cavani, no ale nic z tego.
Pozycja.
Uwaga, Insigne, Insigne, cały czas on, przy nim Caceres. Insigne.
I dobrze to przechwycił.
Jeszcze nie koniec, uderza.
U, u.
Jeszcze uderzenie. Uuu, przewrotka tutaj Cavaniego.
Bramkarz wznowi grę.
No i mamy koniec pierwszej części dogrywki. Mm. Działo się w niej chyba więcej niż przez cały mecz. Był karny dla Juventusu, który, który Vidal mm, dosyć wysoko nad bramką przestrzelił. Tak więc widzicie statystyki, mamy dziewięć strzałów i pięć celnych, a Juventus miał pięć i jeden celny. Uwaga, szansa i jest uderzenie! Mamy bramkę, ale na spalonym był jeden z graczy Juventusu.
Świetna sytuacja.
Proszę zobaczyć, Pirlo tutaj wrzucił. No i był, był minimalny spalony.
dwadzieścia minut później nie przy...
Po dogrywce, dogrywce nie padła żadna bramka, a jedna... Nie, wpadła, ale niezaliczona bramka dla Juventusu. Była ona zdobyta ze spalonego, tak więc będziemy mieli rzuty karne. No i teraz tutaj mamy wykonawców, wolę, żeby Cavani był pierwszy. No i przechodzimy do jedenastek.
No nie wygląda zbyt pewnie.
Vidal czy Sirigu? On nie trafił dzisiaj. I teraz świetnie broni Sirigu. Następny będzie strzelał Edinson Cavani. Edinson Cavani. Cavani czy Buffon? Pewnie Cavani.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Druga runda. Vucinic. Vucinic kontra Sirigu. Aj, pewny strzał yy, reprezentanta Czarnogóry. Teraz Hamsik i Buffon. Hamsik pewnie w dolny róg. dwa do jednego dla Napoli.
Wyraźnie brakuje pewności siebie.
Quagliarella.
Quagliarella. Świetnie broni Salvatore Sirigu. Świetny transfer przeprowadziliśmy. Naprawdę, broni niesamowicie. Inler. Inler. W środek. Poprzeczka!
Ale zabrakło precyzji.
No, Inler zmarnował swoją jedenastkę.
Zżera go trema.
No i teraz szansa na wyró- y mogą teraz wyrównać. Pirlo spokojnie, technicznym strzałem pokonuje Sirigu. Behrami. Behrami pewnie.
Pewny strzał w jego wykonaniu. Ależ presja.
No i teraz musi szczelić. Musi szczelić Claudio Marchisio.
Boiska pokonany.
Marchisio i Sirigu. Marchisio pewnie pod poprzeczkę.
Bezradny bramkarz. Czy będą się
Ale teraz, jeśli Atsu szczeli, wygrają. Christian Atsu, bardzo zmęczony, może zostać bohaterem tego meczu i gol! Po rękach Buffona, ale świetnie. I na tyle dobre uderzenie, że zdołała piłka wpaść do siatki i kończymy to spotkanie zwycięstwem.
Byli puchar. Płaciło się.
Tutaj najlepszym zawodnikiem w naszej drużynie Behrami.
Uznania.
I widzimy się w menu. Jesteśmy już w menu i widzimy, znamy zwycięstwo w Supercoppa. Wygraliśmy po karnych z Juventusem. No dosyć nudne spotkanie. Tutaj mamy artykuł, że Kouyaté, Cheikhou Kouyaté zadebiutował. Tak więc to było na tyle w tym odcinku. W następnym rozegramy, myślę, dwa spotkania, a jeszcze Sanchez dołączył do naszego zespołu. Więc mamy podwójne mm, powody do radości. Pod... No i tak, już jest w pierwszym składzie. Tak więc w następnym meczu rozegramy sobie spotkania e, z Palermo i z Fiorentiną. Jeszcze informacja od Josipa Radosevicia, że chciałby, czy mógłby podwyżyć. No to ja to już zrobię za kamerą, więc to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.